Siema, siema, ogólnie to już drugi odcinek, gdzie gram w Forsaken. Tym razem dołączę do kolegi XD. Zapraszam na grę i dołączę do kolegi, okej. Okay. Teraz killerem jest John, więc gra mój kolega. Sam nie wiem. Jakby sorry za powiadomienia, ale zapomniałem włączyć dźwięk. Lubię jako survivor jestem. No, to zależy. Czasami mama i ma. Na przykład teraz. Okej. Jakoś go zgubiłem. Goni Chance. No ale Chance nie mam jak ci pomóc. Oprócz dania ci medkita to nie mam jak. A gdzie ty jesteś? Nie bym dał mu tego głupiego medkita, bo on mi się tu gdzieś pokazał. Chance. Masz. No i super, pomogłem. Nawet nie miałem po co jako Eliot uleczył. Dobra, chyba czas go walnąć. No i nie trafiłem takiego zawsze. Jakiś nieśmieszny żart. Czy tak to bye bye. Kurde. Spróbuję zagrać kolejną rundę. Co teraz będzie? A, Filip, no tak. Zapomniałem, że on ma te dwie postacie. Kurde. To jest chyba postać. No. Elliot? Czy może West? O, jak tam idzie mojemu koledze? Zabijanie ich. Nie no, dobrze mu idzie, on niedawno zaczął grać. On już ma tego skina. No wiadomo.
Dobra, już jestem, co się wydarzyło, jak mnie nie było, bo... Cia. Ale dla mnie ten skin jest bardzo ładny, ale wolałem tego pirata. A ten też jest przepiękny. Ale Chance'a w ogóle giga łatwo zabić dla mnie. Bo jakby on może sobie rolować, może to jak wyroluje mało, to później mam problem. Ja i go walnął. No i przegrałem niestety. A, wyszedł. No. Dobra, dajemy go zacząć rundę. Killer to znaczy Jason. Kurde, to jest milestone który, więc nie będzie tak łatwo. Szkoda, że nie dał mi zawypnąć. Dzięki. Dzięki bardzo. A teraz spadam, bo nie mam staminy. Co ty odwalasz? Czemu ty za mną łazisz? Ty właśnie bardziej na mnie sprowadzasz go! Really?
Noż ja pier... Czemu na mnie zawsze się ludzie fokusują? No, przynajmniej teraz ja będę raczej. Albo ten giga dobry typ. Dodajmy. Nie wiem. Buildermana. Może się. No bym sobie mogł zagrać. Dobra, a więc to by było na tyle. Bye bye.